Fala pierwsza, okej. Dobra, no to atakujemy. Te roboci. Ale jakie snajpery. Dobra. No to idzie nam dobrze, to jest łatwy tryb. Ja tu sobie poradzę. Siema. Ja tu sobie poradzę. Już działa internet, widzowie, więc jest ok. Dobra. Szybko, szybko idziemy, idziemy i gin, typie. Gin, gin. O matko, widzowie, czekajcie. Nie.
Widzowie, już jestem, rozmawiałam przez telefon. No i tak, sorry, sorry, jak ktoś się będzie śmiał, że tak. Nie, Damian, nie. Nie, Damian, nie gramy. Ja gram z widzami, a widzowie mają wbić. Dobra, moc czwarta tu jest. A cóż, coś bilet, tikecików jakoś za dużo nie mam. Dobra, dajmy sobie starcie. Gra solo, bo solo się łatwo gra. Albo zagram sobie z botami za chwileczkę. Żebym sobie po prostu poćwiczył.
Chowam się. Dobra, ja sobie tu siedzę. Dobra, i se nie atakuję. Nikt mnie nie widzi. <laughs> Dobra, 6 zadymiarzy. Ja sobie tu czekam, aż wszyscy zginą. 5 zadymiarzy. Ja przy jedynce wolę zostać, <laughs> ale fajnie. Cała gra się w chowaniu w krzakach. Okej, przeniosę się. Tu się schowam. Okej. Tam są jest Shelly. Co? Jak Shelly mnie wypatrzyła? Ty gamonico z Tesco. Się leczę. Jak ta gamonica z Tesco mogła mnie zobaczyć? No co za gamonica? Mogłem jednak tam nie skakać. Dobra, trudno. Ale spoko, 4 pucharki są. Nie, Damian, nie. Jeśli chcę zagrać z widzami, to ty masz nie przeszkadzać. Dobra, otworzymy skrzynkę, co mamy? Końsy. Okej. Nie. No i 263 końsy. Ale ładnie XD. No przestań. Boże. Dobra, będę sprawdzał tam aktualności. Więc dobra, lecimy na następną rundkę, ale w duo. Po tej rundzie zagramy z botami. Dobra. Mogła laska uciekać, dobra. O, Barley! Kochany Barleyek pojawił. Ej, pokaż ten DURecorder, bo ja nie mam go chyba w sklepie Play. Co? Jest DURecorder.
Matko, szans nie ma. Aby na walkę. 11 trzeba dobić. Matko, i typo mi odpadł. Dobra, 7000 HP mam. Dobra, uciekam, się tam chowam. Pokaż, jak to wygląda. No dobra, zaraz pokażę. Typie! Jest, udało się. Szybko leczę się. Jest, dobra. Typiara znowu nie da rady. Okej, dobra. Uciekać, uciekać, uciekam. Kółko. Dobra. Iu, na razie. I świetnie. I typiara. Świetnie idzie. No co za bambiczka. Dobra. Teraz mam szansę. Teraz to ja już nie ma szans. No świetnie. No zabieraj te błyskawice! No strzelaj, no. No. Duo to gówno. 3 3v1 jest najlepsze. Tu i tu się pomylisz. Nie, Damian, ja nie gram, Boże! No nie! Ty mi nie dasz w spokoju grać. Dobra, gram z botami. Dajmy sobie zadyma. Poczekajcie moment. Sobie zadyma, tylko zadyma. Mecz ogrodowy. Dobra, no. A teraz będzie ok. No, gole. Pararara. Dorwij piłkę. A, to trzeba ją popychać. Jezu. Ci boci to są najsłabsi. Dobra, uciekam, uciekam.
0-0. Dobra, dobra, boci. Dobra, szybko się chowam. Jest! Jest! Gol! 1-0. Pa, pa, pa. Pa, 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 ra, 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 ra. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Dobra, mamy grać w zadymeczkę, tylko zadymka będzie teraz na końcu. Gdzie ta zadymeczka? O, jest, mamy zadymeczkę tutaj. Plażowy futbol. Sprawdźmy plażowy. Jednak jest plażowy. Ja będę pierwszy. Lord Paweł, dasz mi suba, a dałem dasz mi suba, ja ci dam z dzwoneczkiem. Okej, dam ci suba chętnie. Tylko ja nie mówiłem, że promuję kanały, ale dobra. Jak się nazywa ten twój... Czekaj, jak się ten cholera czacik? Lord Paweł, dobra. Lord Paweł. Ten pierwszy?
Ten pierwszy czy który? A ja nie wiem. Dobra, wbiję po prostu. Czekaj, po prostu wbiję ze swojego kanału tam i ten. Króliczki. Dobra. A to jest ten Lord Paweł, przyjdź na kanał. A, to ty jesteś. Co, serio? Ło, dużo masz subów. Dużo, dużo. Miałem Ło, matko. Ty 4 tygodnie temu nagrałeś filmik i 2 miesiące temu już masz... Jezu, niesamowite. To niesamowite, co masz. Przejdź na kanał. Kacper. O, też prowadzi kanał. O. Świetnie, nie wiedziałem. Daję suba. Dobra. Dobra, znowu w botach. Hardkorowa kopalnia. Lecimy. Pararara. Parara. <laughs> To było! Jaka bitka! Co? Co? Ja go leczę? Oh my god, serio? Bo tu się da leczyć? Nie wiedziałam, że ta opcja ta działa.
Too bad, man. Musical mayhem. Wow, dude. I'm failing. Let's get this party started.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Like whatever.
Czekaj, czekaj. Do krzaków.
Dobra.
Like whatever.
Jest, zadałem ostatnie HP, bo trzeci. Jej, wygraliśmy. Dobra. Dobra, dosyć tych botów, teraz czas na prawdziwą grę. Biorę klejnotów, prędkość ucieczki. Dobra, prędkość ucieczki powiadają? No dobra, jak jakieś więzienie.
Let's get this party started.
Party started.
Wow, that sucks.
Typo zginął.
Not cool. You broke my guitar.
Andrea.
Give me a beat.
Dobra, gdzie są typy, których mamy leczyć?
Sweet sound. Like whatever.
Boże, ale Colt jest dobry. Coltem nie wiem, dla mnie on słaby. No kurczę, jak mnie wjechał! Dwóch typów na mnie wjechało. Typiara i typ.
Let's get this party started. Like whatever.
Boże, co za kolcik. Czego on jest taki silny? Kolcikiem nie gram. O, lecę, lecę, lecę. No Boże, Andreo! Przez ciebie przegramy.
Guitar for the win!
Nasze, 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 nasze. Boże! Pan! P, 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 p. O. Co? Boże, Andreo! Dawaj. Nie udało się, kurde. Dobra, widzowie, ja kończę. Żegnam się z wami na razie. Cześć. A co jest, no?